Witajcie. W lutym dwa tysiące dziewiętnastego nagrałem film zatytułowany Świadectwo mojego nawrócenia. Był to pierwszy praktycznie ateistyczny tekst na tym kanale, ale wiele było pod nim komentarzy o tym, że muzyka w tle jest za głośna i audio kiepskie i źle się tego słucha. Dlatego postanowiłem ten film odświeżyć i o ile muzykę w tle dało się wyciszyć bardzo łatwo, to jakości mikrofonu nie przeskoczę. No i wyciągnąłem z tego audio to, co się dało. Dzisiaj coś, co zapowiadałem już w pierwszym filmie tego roku, chyba najtrudniejszy tekst, jaki napisałem do tej pory. Jest sobota, dochodzi czwarta nad ranem, a ja siedzę i piszę, bo nie mogę spać. Choć wiem, co mam napisać już od dawna, to jednak jest to na tyle szczere i intymne wyznanie, że nie jest dla mnie lekkie. Zatem do dzieła. Zapraszam do wysłuchania świadectwa mojego nawrócenia, przy czym zaznaczam, jak już mówiłem w filmie o planach na ten rok, nieco podkoloryzowanego, ale nie dla przekręcenia faktów, ale tak, aby lepiej się tego słuchało i zwyczajnie nie było nudne. Jak zapewne większość ludzi w tym kraju, urodziłem się i wychowałem w wierzącej i praktykującej katolickiej rodzinie i od dziecka byłem uczony pacierza odmawianego wraz z rodzicami. A nawet miałem okazję wystąpić w próbach mojego ojca jako początkującego radiowca, nagrywającego swoje dzieci na magnetofonie taśmowym, będącego w tamtych czasach szczytem technologicznym. Na nagraniu słychać moją siostrę, w tamtym czasie mającą może cztery lata, i mnie, maks dwulatka, krzyczącego w tle na całe gardło Amen, Amen. Jest szansa, że nagranie przetrwało do dziś, gdzieś w czeluściach składziku ojca, który zbudował sobie w jednym z budynków gospodarczych coś w rodzaju skansenu. Dorastałem jak większość chłopców, nie zadając pytań, chodząc do kościoła, bo tak wypadało, słuchając księdza, ucząc się religii, ciesząc, że mały Jezusek się rodzi, a gdy siostra dostała od chrzestnej chyba na komunię mały dziecięcy syntezator, nie tylko radośnie śpiewając, ale i próbując grać ku uciesze rodziny swoje pierwsze kolendy i niektóre melodie w jakichś kawałkach również pamiętam do dzisiaj, choć ich gitarowych wersji, kiedy pod koniec gimnazjum, a potem na studiach uczyłem się gry na tym instrumencie, już kompletnie nie pamiętam. Ale o gitarze opowiem przy innej historii. Mieliśmy w domu tylko Pismo Święte Nowego Testamentu oraz kolorową Biblię obrazkową dla dzieci, która ponownie była prezentem otrzymanym przez moją starszą siostrę na komunię. No i było to główne źródło poznania wszystkich religijnych opowieści typu Stworzenie świata i człowieka czy Wielki Potop.
Nie ciągnęło mnie wtedy zresztą do czytania pisma w oryginale, a właściwie w polskim tłumaczeniu oczywiście, dlatego moja wiedza i świadomość religijna były, no cóż, wiedzą i świadomością dziecka. Zapewne interesuje was, zapewne interesuje was, co ja dostałem na swoją pierwszą komunię. Były to głównie pieniądze, za które kupiłem wieżę stereo i do dzisiaj nie wiem czemu nie komputer, który miałem dopiero dwa lata później, oraz rower górski. A jak chcecie umiejscowić to w czasie, to był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, a ja miałem wtedy dziewięć lat. Robiłem się coraz starszy i coraz bardziej ciekawy świata, a dziecięce opowieści nie robiły już na mnie wrażenia. Gdzieś w międzyczasie papież Jan Paweł drugi odwiedził Polskę. W tym był w miejscowości dość niedaleko ode mnie i wraz z rodzicami odwiedziliśmy to miejsce. Potem przyszło gimnazjum i wraz z grupą kolegów zapisaliśmy się do organizacji o nazwie Oaza. Były wyjazdy na pola Lednicy, na niepowtarzalne doroczne spotkania organizowane przez nieżyjącego już ojca Jana Górę i te niezapomniane hity zespołu Siewcy Lednicy, które pamięta się nadal po latach i przywodzą uśmiech sentymentu. W końcu wkręceni przez naszego animatora oazowego we czterech zostaliśmy lektorami, choć w całej grupie było nas siedmiu. Zacząłem czytać fragmenty pisma z ambony, omawiałem te same lub inne na spotkaniach grupy i zainteresowałem się jego treścią całkiem na poważnie. Na tyle poważnie, że wziąłem się do czytania tej księgi od deski do deski. Oczywiście tylko Nowego Testamentu, bo tylko to miałem w domu. Mogłem też jako lektor w każdej chwili wpaść do swojego księdza, że tak powiem prowadzącego, żeby go zapytać w razie wątpliwości. To był okres dużego wzrostu mojej religijności. Potrafiłem być więcej niż jeden raz na mszy świętej w ciągu jednego dnia, a i poza tym nieraz przesiadywałem na plebanii, gadając z kościelnym, księżmi czy kolegami ministrantami. Byłem też na dwóch wycieczkach do miejsc związanych z kultem religijnym w mojej okolicy, raz z księdzem i raz z katechetą, który uczył nas religii w szkole. Wydarzyło się też bierzmowanie. Uroczysta msza z biskupem, który dla młodego człowieka, jakim byłem w tamtym czasie, może nie tyle stanowił autorytet, co był może trochę celebrytą, a na pewno nie człowiekiem, którego można było spotkać na co dzień. Większość moich rówieśników olewała temat, ucząc się do zaliczeń odpowiednich punktów dla dopuszczenia tego sakramentu na zasadzie trzy razy Z. Ale ja podchodziłem do tego całkiem poważnie. Jako ciekawostkę powiem też, że moi koledzy z klasy najczęściej wybierali jako imię z bierzmowania Grzegorz, bo życiorys tego świętego w tym małym podręczniku był najkrótszy, a ja przez przekorę wybrałem Pawła, z życiorysem absolutnie najdłuższym. Przy okazji moje czytanie Nowego Testamentu było mniej więcej na etapie, kiedy skończyłem wszystkie Ewangelie oraz dzieje apostolskie i powoli zaczynałem wgłębiać się w listy świętego Pawła właśnie.
Dodatkowo od mojego świadka, a zarazem animatora mojej grupy oazowej, dostałem pełną Biblię i tym samym zacząłem czytać już nie tylko Nowy, ale i Stary Testament. Zwłaszcza że na początku czyta się go bardzo dobrze, bo pierwsze księgi to swoista opowieść czy epopeja, łącząca legendy z opisami wydarzeń historycznych. W liceum wycofałem się z życia parafii. Nie tylko miałem dalej do szkoły i mniej czasu wolnego, ale przede wszystkim dużo więcej nauki. Dodatkowo zacząłem się interesować wieloma innymi działalnościami, jazdą na deskorolce i nauką trików, grą na gitarze i takie tam. W kwestii religii natomiast nadal byłem dość gorliwy i co niedziela widywano mnie grzecznie w kościele, ale już rzadziej tam bywałem w dni powszednie. No i zrezygnowałem z działalności lektorskiej, zwłaszcza że rodzice kupili sobie domek na wsi, co zmusiło mnie do zmiany parafii. Tak czy inaczej, religia nadal zajmowała ważne miejsce w moim życiu, niemniej kontemplowałem ją raczej bardziej samodzielnie niż w jakichś organizacjach chrześcijańskich. Niemniej brakowało mi tego i jak tylko zacząłem studiować, to poszukiwałem grupy ludzi, z którymi mógłbym wielbić mojego Zbawiciela i znalazłem ich od razu. Dosłownie w pierwszym tygodniu studiów, kiedy już jako tako urządziłem się w akademiku i dowiedziałem co i jak wygląda na tej uczelni, a była to warszawska S G G W, dowiedziałem się o spotkaniu w tak zwanej auli kryształowej, gdzie prezentowały się różne koła naukowe, organizacje studenckie czy samorząd, z którym zresztą potem miałem dużo do czynienia, bo zostałem starostą roku, ale wróćmy do tematu. Do moich rąk trafiła ulotka organizacji o skrócie R A P. Rozwija się to jako Ruch Akademicki Pod Prąd. Jest to chrześcijańskie stowarzyszenie działające na kilkunastu uczelniach w czterech największych miastach, nazwijmy to studenckich w Polsce, czyli w Warszawie, Krakowie, Wrocławiu i Gdańsku. Tak przynajmniej było to dziesięć trzynaście lat temu, kiedy, że tak powiem, brałem w tym udział. Najlepsze w tej organizacji było to, że w przeciwieństwie do Azy łączyła ona chrześcijan wszelkiej maści, nie wyłącznie katolików, a również różnorakich protestantów, głównie ewangelików. Pozwoliło mi to jeszcze bardziej rozszerzyć swoje poglądy i wiedzę na temat struktury Kościoła jako instytucji i zauważenie, jak wiele tam jest zakłamania i naginania treści pisma do swoich potrzeb. Byłem coraz bardziej aktywnym chrześcijaninem, byłem coraz bardziej aktywnym chrześcijaninem, a coraz gorszym katolikiem, który tylko od wielkiego dzwonu przychodził do kościoła. Praktycznie tylko wtedy, jak przyjeżdżałem na weekend do rodziców, jakoś raz na miesiąc oraz oczywiście na święta. Nie oskarżałbym jednak rapu o moją swoistą półapostazję, bo jej pierwsze zalążki zaczęły się już w gimnazjum, nie tylko z powodu tego, że czytałem wtedy Nowy Testament, ale również przez naukę do bierzmowania, co dało mi poznać struktury administracyjne, tytuły honorowe i inne zależności hierarchiczne Kościoła oraz dość pobieżnie zapoznać się z zasadami spisanymi w tak zwanym K K K, czyli mało ustępującej samej Biblii swoją objętością księdze, o której istnieniu wielu katolików nawet zapewne nie słyszało, a która stanowi de facto podstawę tej religii. Tak, mówię o katechizmie Kościoła katolickiego.
Tak czy inaczej, jeżeli ktoś w tym okresie spytałby mnie o moje wyznanie, zadeklarowałbym się jako chrześcijanin, jednak nie jako katolik. Za bardzo zraziłem się do tego, jak wygląda tam struktura władzy i jak wielki wpływ na umysły wiernych mają tam ludzie, wykorzystujący religię bardziej jako pretekst niż jako kontekst, a w historii mamy przypadki nadużyć na skalę światową. Płatne odpusty chociażby, które miały główny wpływ na powstanie protestantyzmu jako motywację dla tez Marcina Lutra. Odwrócenie się od katolicyzmu jednak wcale nie spowodowało mojego odwrócenia się od chrześcijaństwa. Wręcz przeciwnie. Zachęcony przez Zbyszka prowadzącego spotkania mojej grupy w ramach cotygodniowych spotkań rapu, oddałem swoje życie Jezusowi i uznałem Go za swojego osobistego Zbawiciela w specjalnej modlitwie. Brałem też wtedy udział w spotkaniach wielu wspólnot, również charyzmatycznych, i o jednym z takich spotkań muszę wspomnieć. Była to msza uzdrowienia, na którą przyszedłem z naprawdę otwartym umysłem i głęboką wiarą w działanie Ducha Świętego, na którego liczyłem w kwestii pewnej związanej ze wzrokiem choroby, z którą się zmagam. Ale to nie temat na ten film. Klęcząc w tym kościele, śpiewając i modląc się, miałem dialog wewnętrzny. Możecie uznać to za objawienie Boga. Z głosem, który jednak z perspektywy czasu uważam za swoje własne myśli nadinterpretowane pod wpływem emocji. W każdym razie ten wewnętrzny głos mi racjonalizował, że nie zostanę uzdrowiony bynajmniej nie dlatego, że to po prostu nie działa, ale dlatego, że jest mi to niepotrzebne, że mogę działać i być pozytywnym człowiekiem mającym dobre życie pomimo tego. Z jednej strony to bardzo intensywne i emocjonalne przeżycie utwierdziło moją wiarę w siły nadprzyrodzone, a z drugiej wywołało jeszcze większą lawinę pytań, jeszcze szersze pole poszukiwań. Sama wiara już mi nie wystarczała. Drobne różnice w obrządkach niby tej samej religii mnie nurtowały, a i podobieństwa między różnymi religiami nie tylko w doktrynach, ale i w mitach, czy to o stworzeniu świata, czy o życiu po śmierci, a nawet w datach i rodzajach świąt. Fakt mieszkania w stolicy bardzo mi pomógł w tym, aby poznać wyznawców wielu nurtów i o ile dzisiaj słynna Patelnia, czyli obszar wyznaczony przez Metrocentrum, Pałac Kultury i Nauki oraz Dworce Centralne Śródmieście, pozwala spotkać niejednego youtubera robiącego czy to sztuczki magiczne, czy sondy uliczne, czy inne pranki. To kiedyś pozwalało natknąć się na przedstawiciela takiej czy innej wspólnoty, agitującego na najbliższe spotkanie, rozdającego prawie zawsze jakieś ulotki i książki. Tym sposobem otrzymałem zupełnie za darmo Księgę Mormona, jedynie tylko za to, że obiecałem ją przeczytać. Dostałem kilka książek o reinkarnacji, co ciekawe, każda z ujęcia innej religii, jedna buddyjska, druga od krysznowców, a trzecia hinduistyczna. Do moich rąk trafiła też książka znanego ewangelika Josha McDowella. Odbyłem też kilka rozmów ze świadkami Jehowy, byłem na paru spotkaniach neokatechumenalnych, jednocześnie też czytałem nadal Pismo Święte i to porównując kilka różnych przekładów. Nie można mi więc absolutnie zarzucić wyciągania wniosków bez wystarczającej znajomości materiału źródłowego.
Z drugiej strony sama religia to było dla mnie za mało. Chciałem poznać prawa, jakie rządzą światem, nieco bardziej dokładnie niż poprzez zaakceptowanie słów Bóg to stworzył i tak jest. A że od zawsze interesowałem się fizyką i ogólnie szeroko pojętą wiedzą przyrodniczą, a jednocześnie powoli raczkował polski YouTube, w dużej mierze zasypywany zgranymi z jakichś V H S-ów reportażami telewizyjnymi, pierwszymi kanałami z ciekawostkami, wtedy jeszcze całkiem sensownymi i w miarę merytorycznymi, bo robionymi z pasji, a nie z żądzy wyświetleń, to dogłębnie poznałem teorię ewolucji czy prawo powszechnego ciążenia. Natrafiłem na, dziś już wiem, że bardziej niemerytoryczny film Zeitgeist, podchodzący już raczej pod teorię spiskową i pseudonaukę, ale jednak dający do myślenia, który wzbudził moje zainteresowanie dużo bardziej archaiczną historią. Tak czy inaczej, zaczęło do mnie docierać, że wyjaśnienie tego, jak działa świat, nie musi być nadprzyrodzone i trzeba mieć oczy otwarte i jasny umysł, kierując się logiką, aby doznać oświecenia. Poszukując tej logiki na rozwiniętym już na tym etapie historii mojego życia, już bardzo bliskim czasów obecnych YouTubie, natrafiłem na kanał Śmiem Wątpić, a z niego na stację Ateizm i kilka innych o podobnej tematyce i dowiedziałem się, że można szukać odpowiedzi w jeszcze innym miejscu. Gdzieś z tyłu głowy wiedziałem, że istnieje taka opcja, że Boga po prostu nie ma, ale nigdy nie spotkałem człowieka, który by tak twierdził z jakiegokolwiek innego powodu, jak to, że mu w życiu nie poszło i winił za to siłę sprawczą, która kieruje tym wszystkim gdzieś za sceny, czy też zwyczajnie nie po drodze mu było z boskimi przykazaniami. Nie pomagało też przeświadczenie tak głębokiego przesiąknięcia rzeczywistości, w jakiej dane mi jest żyć katolicyzmem, że ciężko choćby wyobrazić sobie, że inny pogląd może istnieć. Dzwoniłem do stacji Ateizm dwa razy. Za pierwszym razem jeszcze nie bardzo wiedząc, jak się zadeklarować, aczkolwiek skłaniając się do poglądu, że w istnienie Boga nie wierzę, przynajmniej nie w Jahwe opisanego w Biblii. Jeden z prowadzących, Karol, zasugerował mi najlepszą metodę do utwierdzenia się w poglądach, czyli poszukać najlepszego argumentu strony przeciwnej. I zajrzałem na kanał Dobra Nowina i posłuchałem argumentów, dlaczego według jego twórcy Święta Księga Chrześcijaństwa mówi prawdę i pomijając, że zupełnie mi nie leży sam sposób prezentowania tam treści, to argumenty były po prostu żałosne. Lepsze znalazłem na chyba najbardziej popularnym z katolickich kanałów na YouTube, czyli Langusta na Palmie. Już ostatecznie się utwierdziłem w swoich poglądach. Zadzwoniłem do stacji Ateizm po raz drugi po dłuższym czasie i tym razem już wiedziałem, kim jestem i dokąd zmierzam. Nawróciłem się i jestem szczęśliwym ateistą. Nie oznacza to jednak straty wiary, bo wierzę i to głęboko. Wierzę w naukę, wierzę w prawa fizyki, wierzę w potęgę ludzkiego umysłu. Nie chcę w tym miejscu przekonywać was do żadnego poglądu, ale zdecydowanie zachęcam do poszukiwania swojej drogi. Moja droga zajęła trzydzieści dwa lata. No dobra, powiedzmy, że jakieś dwadzieścia pięć, bo poniżej tego siódmego roku życia za mały i za głupi byłem, żeby cokolwiek analizować. Choć nie wiem, czy to jest koniec, czy dopiero początek. Wiem tylko, że w końcu moje sumienie jest spokojne i świadomość, że kieruję się chrześcijańskimi wartościami, bo chcę być dobrym człowiekiem, a nie z irracjonalnego strachu przed piekłem, czy świadomością, że tak trzeba.
W końcu mam tak naprawdę wolną wolę. Bo które zdanie według was brzmi lepiej? Chcę po śmierci trafić do raju, dlatego muszę być dobrym człowiekiem, czy też chcę być dobrym człowiekiem? Dziękuję za wysłuchanie. Podlinkuję wam w karcie i w opisie te odcinki stacji Ateizm, do których nawiązuję. Przedstawiałem się jako Adrian Siedlec, gdybyście chcieli znaleźć te rozmowy. Celowo przedstawiłem tę historię w formie raczej suchych faktów niż moich wniosków, ale jeśli chcielibyście je poznać, piszcie w komentarzach, a nagram kolejny materiał. Jeśli słuchasz tego w przyszłości, kiedy już takowy nagrałem, to w tym momencie widzisz go na ekranie. Subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie stację i szukajcie swojej drogi, bądźcie szczęśliwymi ludźmi. Aha, i na wstępie powiedziałem, że jest sobota i dochodzi czwarta nad ranem. Teraz dochodzi siódma wieczorem i jest wtorek. Dzięki raz jeszcze. Do usłyszenia.